No, witam ponownie w długo oczekiwanym wideo z Amnezji, które nagrywam już chyba jakieś kilka miesięcy. Ale dobra, zacznijmy od tego, że muszę podziękować w tym wideo użytkownikowi, którego nazwa brzmi gitarzysta. Z jakimiś tam chyba cyferkami, ale wiem, że gitarzysta, naprawdę dzięki chłopie, nie wiem co bym bez ciebie zrobił. Dostałem od niego save'y. Jeszcze tam od paru osób, ale on akurat mi wysłał pierwszy i te save'y są najlepsze. Tam bodajże gościu przeszedł całą gierkę, ja znalazłem swój save przed wejściem do więzień. Zacznijmy też od tego, że podwyższyłem troszeczkę gammę, jak widzicie tutaj o 15, żebyście coś tam widzieli. Mi to tam gówno pomogło, ale u was może coś tam pomóc, nie? No dobra. Trochę tam spróbowałem przejść dalej, ale naprawdę nie mogę się poruszyć tej amnezji, ta gra mnie paraliżuje. Paraliżuje moje zmysły. Jest godzina dokładnie 1:37. Jesteśmy, jak widzicie, przed wejściem do więzienia. I już wam mówię, że w tych save'ach tego gościa, co dostałem, spójrzcie, tutaj ma gościu 11 lampionów latarni. Ja z tego co pamiętam w ostatnim wideo, które nagrywałem tam kilka miesięcy temu, to miałem może, nie wiem, 1-2 lampiony, ale nie wywalę tego, <laughs> nawet nie ma mowy. Nie pozbędę się tych lampionów, tak, jest to jakieś tam niby oszustwo, jakieś coś, ale ja nie zamierzam biegać po więzieniach bez lampy. Nie wiem, jeśli chcecie, możecie tego nie oglądać ze względu na takie małe oszustwo, ale nie zamierzam z jedną lampą tutaj, czy tam połową biegać po tych więzieniach. No, wy będziecie mało widzieć, po pierwsze, a po drugie ja będę tak obsrany, że pewnie skończę wideo. Teraz powinno mnie dobrze słychać. Nie wiem jak tam z szumami, ale staram się tam oddychać nosem, wiecie, nie? No, pamiętam, że tutaj jakoś skończyliśmy. Gdzie to? Dobra, tutaj zaraz zasyczy potworek. Dobra, mnie to już nie przestraszyło, bo to akurat wiedziałem, że będzie. Tak skończyliśmy jakoś to wideo, że byłem przy celach.
Mam 14 krzesiw jeszcze. Tutaj były cele. Ja uzupełnię sobie tą... No i gówno mi to szczerze mówiąc dało. Tak, tutaj skończyliśmy. Jezus, czuję się tak samo jak kilka miesięcy temu. Ludzie, mówię wam. Dosłownie gram przy zgaszonych światłach w całym domu i nikogo nie ma w domu dzisiaj. Co to za miejsce? Jakieś łóżko rozwalone. Ktoś tędy szybko chyba wychodził. O dobrze, kamienie, to już jestem spokojniejszy. Tu jest krzesiwko, widzę. No, ktoś się chyba wkurwił z tego co widzę. Bo drzwi zostały wyważone. No mówi, z tego co czytałem i mówiliście mi, to w więzieniach jest sporo potworków. Na razie nic nie widzę i bardzo się z tego cieszę. Nie wiem, czy po schodach. Ja pierdolę. Jezus Maria. O kurwa, kurwa, kurwa. Nie, <laughs> już mi się to nie podoba. Nie może zwariować, kurwa. No już mam ochotę wyłączyć tą gierkę. Bo ta gierka po prostu no, tak na mnie działa. Nie cierpię takich odgłosów. Gasimy światło. Tak się wychylało, dobra. Nie wiem, ile widzicie. Jezus. Tutaj był gdzieś potwór. Tutaj. Kurwa, ja nie lubię takich miejscówek. Co za pokurwiona mapa. Dobrze, oliwa. Gaszę, gaszę, gaszę. Jezu, naprawdę tak dawno w to grałem.
Where is she? Where did she go?
No, I won't tell. I'll never tell you.
You're just making things worse. Look, this is no place for a young girl all by herself. She could be hurt or worse. There's no telling what horrors await down there.
Dobra, nic mi to nie mówi, bo tak jak mówiłem, tak dawno grałem w tą gierkę, że nie pamiętam po prostu fabuły. Co to jest? Dłuto. Ciekawe, do czego to dłuto. Zobaczmy, mam igłę chirurgiczną, świder stolarski i dłuto. Dobra, a stan? Tam ból głowy to ja teraz mam. Nie wiem, że w tej fabule trzeba było chyba... Zamek jest przerdzewiały i słaby, coś... Dobra, później pokombinujemy. Że tylko mi fabuła tyle mówi, tyle z tego pamiętam, że trzeba było jakiegoś chyba gościa zabić. Nie cierpię takich korytarzy. Ja pierdolę, myślałem, że to jest potwór. Jezus Maria. Że w tym pokoju jest potwór. O kurwa. Nie no. Spieprzaj stąd. Jednak zapalę światło. Jest. Zaraz chyba włączę nagrywanie, naprawdę. Bo aż mi się srać chce od tego wszystkiego. Naprawdę granie w tą grę o tej godzinie to był wielki błąd. Ja wiem, że na niektórych ta gra nie robi wrażenia. Niektórzy wiem, że oglądają wcześniejszych zagrajmerów i później nagrywają zagrajmy. I wychodzi z tego wielka kaszana, bo starają się udawać strach. Ale ja w to gram na ślepo i nikogo tutaj nie ma. I samemu w domu przy zgaszonych światłach to jest no, pojebane, po prostu to jest pojebany pomysł, bo to ryje psychikę. Kurwa, błagam, bo... Ale naprawdę myślałem, że w tamtym pokoju, co otwierałem, był potwór. Nie. <laughs> Nie.
But Mother, I don't want to leave without you.
Hurry, child. You must go. Find Gabriel, the Outrider, and tell him to alert the king's men.
No, you come too.
Please, we don't have time to make the hole any wider.
But...
Someone is coming. Hurry! I'll cover the hole with the bed. Everything will be fine. I promise you.
Zakryję tę dziurę łóżkiem. Tutaj jest jakaś dziura? Kurwa, no niestety jest. Północne skrzydło? Nie ma mowy, nie wpierdalam się tam na razie. Wykurwiaj z takimi pomysłami. Dlatego nie zwiedziłem jeszcze, to jakieś jeszcze inne części są.
Ja pamiętam po ostatnim miesiącu gry w tą gierkę, jak ostatni raz kończyłem, to ja dosłownie przez 3 dni do tyłu chodziłem po tej grze. Nie mogłem ogarnąć się. Nie wiem, czy zostawiać drzwi otwarte, bo to mnie przeraża. Jezu. Jezu, ile tu jest korytarzy. Dobrze, zawalone kamieniami to się... O kurwa. Te odgłosy to dosłownie jakby to było... Laudanum. Chwila, laudanum był chyba do... A, to jest życie. To jest tak, jakby ludzie byli teraz tutaj więzieni, a to przecież się wydarzyło z tego co wiem chyba kilkanaście lat temu, no nie wiem, bo on dopiero znajduje te pamiętniki i jakieś wizje ma gościu, ale to jest naprawdę poryte. Nie no, znów schody. A, to są te schody, co tutaj byliśmy. O jest. Co za ulga. Tylko tu jest ten potworek chyba, z tego co pamiętam. Tu wszędzie byliśmy. A, to te drzwi nie można otworzyć. A zobaczmy to. Potrzeba tu czegoś innego. Może jakiś ten... Jakiś kwas, czy Bóg wie co, bo wcześniej używałem kwasu, pamiętam. Tam nie zejdę na razie. No, niby tu już nic nie ma, ale dalej się czuję tak chujowo. A co to jest? A, to są te schody, dobrze. Co to? O kurwa. Jezus, jak mi ciary przeszły. Ja pierdolę, nie cierpię tej muzyki. No zajebiście, tu potrzeba klucza. Wykurwiście, czyli to nie są te schody. Czyli to jest jebany labirynt. Tutaj byłem. A tędy szedłem, tylko co to jest? Ja tutaj już się zaopatrzyłem, ludzie, wziąłem sobie kolę, jakąś herbatkę, nie? Żeby... Ja w ogóle nawet do kibla nie chcę wychodzić. Ja pierdolę! Kurwa, kurwa, kurwa! Ja pierdolę, wykurwię stąd, Boże, Boże, Boże. Boże, nie mogę zapalić światła. Ja pierdolę.
Cold. It's so cold.
Kurwa. On był przez chwilę tak dziwnie podświetlony. Nie ma mowy, żebym tam schodził. Boże, otrzeźwiej, stary. Nie, to dla mnie już dzisiaj jest za dużo. Ja nawet bluzę założyłem, bo ciary mi tak przechodzą, że jest mi zimno po prostu. To jest przegięcie pały. Ja chciałem zejść na dół. On teraz tu pewnie chodzi, ten mobek. Kurwa, zamknij ryja. Tutaj był, tutaj. Gasimy. Tutaj był. Prawda, chce mi się teraz szczeć, ale nie pójdę do kibla. Błagam. Jestem cały spocony, to jest dla mnie za dużo już na dzisiaj. I nawet nie wiem, gdzie mam iść, szczerze mówiąc. Chwila. Nie ma tu światła, zapalimy to. Zrobię tak. Jedna z więziennych ma słaby zamek. Czyli do tego albo się przyda coś wyważyć jakimś łomem, albo kwas. Znajdź ominięcie na sposób zakratowanej bramy. To tak, mamy możliwość pójścia tym północnym skrzydłem. Tylko możliwość tamtędy iść. No bo tu nic nie zrobimy. Nie no, chujowo się czuję naprawdę, żeby... A tu byliśmy? Tu nie byliśmy. O w kurwę. Ja pierdolę, znów nowe korytarze. Ja pierdolę. Kurwa, nie mogę w ogóle nim ruszać. No nie wiem. Odgłos jest taki... To nie jest ten zwykły potworek. Wiem, że jesteś posrany, ja też jestem posrany. Ja ostatni raz to się tak czułem, jak Silent Hilla grałem. Sam. No i popatrzcie, obraz mu się rusza tak jak mi po wódce. Dobra, weź człowieku. Młotek, o. Może tym będzie trzeba rozwalić zamek. Nie, on nie może w ogóle dojść do siebie. Ja tak nie będę szedł, póki on... Ja się teraz napiję herbatki.
Nie wiem, czy zaraz małego światełka nie zapalę przy biurku, bo to jest przegięcie pały. Dosłownie czuję, jakby ktoś mi się ciągle w plecy patrzył. Zamknąłem drzwi w pokoju i czuję, jakby ktoś przez tą szybę drzwi patrzył. Naprawdę to jest pojebane. Nie, ja w takim stanie nie będę szedł. No i wy chcieliście, żebym ja z jedną lampą tutaj zapierdalał po tych więzieniach. Nie ma takiej mowy nawet. No i nie mogę opanować tego gościa. Ja w takim stanie nawet nie będę łaził. To się mija z celem w ogóle. On jest tak spowolniony. Dobrze. Oliwa. Zajebiście chce mi się sikać, ale nawet nie ma mowy, żebym drzwi otworzył tutaj, nie. Ej, no to jest popieprzone.